Teraz je podniosłem na wysokości moich włosów od głowy te słuchawki. Aha, a propos konfiguracji, bo miałem opublikować część trzecią, to już wam pokażę. Prawym przyciskiem myszki, jak macie Windows 11, klikacie tu, Sound Settings, ustawienie dźwięku. I tutaj możecie mieć taką opcję More Sound Settings, albo tutaj mikrofon Gioteck EX Headset. Tutaj mam już ustawione. Dałem na DVD Quality, głośność 100%. Macie jeszcze taką opcję. Tutaj ledwie ją widać, ale da się zauważyć i tutaj możecie ustawić też. O, tutaj sprawdzę, czy się da. Słuchać mnie.
Słuchać mnie.
Ale fajnie.
Ale fajnie.
Można słyszeć, jak się mówi, jak się zaznaczy tą opcję level 100%. Ale tutaj chyba nie będę nic grzebał. Przy tym pozwól aplikacji przejąć ekskluzywną kontrolę nad tym urządzeniem. Daj ekskluzywną priorytet aplikacji. Nie wiem, czy mam to odznaczyć, czy nie. Zostawię to jak jest. I tak, że za słuchawki same dałem 8 funtów, a w dniu premiery w 2012 roku te słuchawki kosztowały 30 funtów. To życzę wam miłego dnia i to był tutorial numer 2, ostatni. Mam nadzieję, że teraz się wam przydał, bo ustawiłem dość wysoko mikrofon od mojej buzi. Nie dawajcie go za blisko buzi, bo będą chropowate dźwięki i za grube. Jeszcze tutaj w programie OBS Studio, jak klikniecie na ten bolec, dacie filtry, możecie to wybrać. Domyślnie tutaj nie ma takiej opcji, to trzeba dać properties i stąd wybrać. Bo mam też inne słuchawki, za pomocą których nagrywałem słuchawki z mikrofonem. Mam nadzieję, że jakoś wam pomogłem, bo jestem pewien, że wielu ludzi w Polsce kupiło już te słuchawki, bo dużo ludzi publikuje tutoriale tak jak ja. Na razie trzymajcie się, do zobaczenia.